Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Poniżej zapisano trzy prawdziwe informacje. Pierwsza informacja. Ankietę oddało łącznie 150 uczniów. Druga. W ankiecie wzięli udział wszyscy uczniowie klas ósmych. Trzecia informacja. Łącznie mniej niż połowa uczniów biorących udział w ankiecie zamierza kontynuować naukę w technikum lub w branżowej szkole. Która z informacji, pierwsza, druga, trzecia, wynikają z analizy danych zamieszczonych w treści artykułu? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. To zapoznajmy się z tą gazetką, tak, z informacją umieszczoną w gazetce. Gazetka szkolna i co dalej ósmoklasisto. W naszej szkole w marcu przeprowadzono ankietę dla uczniów klas ósmych. Ankieta dotyczyła wyboru szkoły ponadpodstawowej. Uczniowie wskazywali jedną z czterech proponowanych odpowiedzi. Sześciu spośród uczniów, którzy oddali ankietę, nie zdecydowało się jeszcze na typ szkoły ponadpodstawowej. Na diagramie przedstawiono wyniki tej ankiety. W jakiej szkole zamierzasz kontynuować naukę po ukończeniu szkoły podstawowej? I były takie odpowiedzi: w liceum ogólnokształcącym, w technikum, w branżowej szkole pierwszego stopnia oraz jeszcze nie wiem. Gazetka opracowana przez Jasia Kowalskiego. Tutaj mamy informację 56%, 24%, 16%, ale nie mamy informacji jeszcze, ile procent uczniów powiedziało jeszcze nie wiem, którą szkołę wybiorę, tak? Czyli policzmy, skoro całość, wszystkie odpowiedzi to jest 100%, od 100% odejmujemy to, co jest podane na diagramie, czyli 16 plus 24 plus 56, więc 100% odjąć 96% wychodzi nam 4%. Czyli mamy już wszystkie informacje, jeżeli chodzi o ten diagram, tak? Że tylko 4% uczniów wskazało odpowiedź jeszcze nie wiem. No i teraz przejdźmy do pierwszego zdania. Będziemy do pierwszej informacji. Mamy stwierdzić, czy tą informację możemy wyczytać z treści tej gazetki. Ankietę oddało łącznie 150 uczniów. W treści tej informacji nie ma, ale jest taka informacja, że 6 uczniów powiedziało jeszcze nie wiem.
A 6 uczniów to jest inaczej 4%, tak? Bo tak z diagramu wynika. Więc na tej podstawie możemy już wyliczyć, ile to było 100%. Więc możemy metodą na krzyż, tak? Czyli x to się równa, liczby na ukos na górze mnożymy, więc 100 razy 6 przez 4. I możemy tu oczywiście czwórkę i setkę skrócić na 4, wychodzi 25 razy 6 to jest 150. I to faktycznie możemy z tej gazetki jakby wywnioskować, tak? Czyli możemy powiedzieć, to zdanie jest prawdziwe, można wyczytać tą informację z gazetki, tak? Po przeliczeniu oczywiście. Następne zdanie. Drugie. W ankiecie wzięli udział wszyscy uczniowie klas ósmych. No i tutaj już trzeba by się zastanowić, bo jest powiedziane, że w ankiecie brali udział uczniowie klas ósmych, ale nie jest powiedziane, ilu tych uczniów w klasach ósmych było łącznie, tak? Czy to byli wszyscy uczniowie, nie ma tej informacji, więc postawmy znak zapytania. I jeszcze mamy trzecią informację. Łącznie mniej niż połowa uczniów biorących udział w ankiecie zamierza kontynuować naukę w technikum oraz w branżowej szkole, czyli mamy 16% i 24% w technikum i w szkole branżowej. Ile to jest łącznie? 16 plus 24 to jest 40%. I my, czy możemy stwierdzić, czy to jest łącznie niż połowa uczniów biorących udział w ankiecie? Oczywiście, że tak, bo połowa uczniów biorących udział w ankiecie to byłoby 50%, tak? A my mamy mniej niż połowę. Więc to zdanie też, tą informację również możemy wyczytać z tej gazetki. Więc nasza odpowiedź to tutaj w tym momencie będzie, że informację pierwszą i trzecią można wyczytać z gazetki, czy po przeliczeniu, tak? Natomiast tej drugiej, no niestety nie możemy stwierdzić na podstawie tej gazetki. Dlatego też nasza odpowiedź to będzie B, tylko pierwszą i trzecią informację możemy, wynika, pierwsza i trzecia informacja wynika z analizy danych zamieszczonych w treści artykułu. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.